W Polsce trwa coraz głośniejsza dyskusja na temat incydentu w Wyrykach na Lubelszczyźnie. Według oficjalnych komunikatów w nocy z dziewiątego na dziesiątego września polska obrona powietrzna neutralizowała rosyjskie drony, które naruszyły naszą przestrzeń powietrzną. Początkowo sądzono, że dom w Wyrykach został uszkodzony właśnie przez upadek jednego z dronów. Jednak dziennikarze Rzeczpospolitej podali, że wcale nie był to rosyjski sprzęt, lecz rakieta wystrzelona z polskiego F szesnaście. Według ich ustaleń pocisk miał zawieść podczas misji i spaść na budynek mieszkalny. Ta wersja wydarzeń wywołała ogromne poruszenie, a w sprawę zaangażowało się Biuro Bezpieczeństwa Narodowego. Prezydent Karol Nawrocki za pośrednictwem B B N wystosował oficjalne oświadczenie. Podkreślił w nim, że ani on, ani Biuro Bezpieczeństwa nie byli wcześniej informowani o szczegółach tego zdarzenia. Zażądał od rządu pilnych i pełnych wyjaśnień, zaznaczając, że w obliczu wojny hybrydowej komunikaty muszą być sprawdzone i rzetelne. Na tę presję odpowiedział premier Donald Tusk. Jego słowa były bardzo stanowcze. Podkreślił, że cała odpowiedzialność za incydent spada na Rosję, która wysyła w stronę Polski drony, prowokując do reakcji obronnych. Dodał również słynne już zdanie „łapy precz od polskich żołnierzy”, dając jasno do zrozumienia, że winą nie należy obarczać pilotów czy wojska. Stanowisko premiera natychmiast wywołało lawinę komentarzy. Lider Konfederacji Sławomir Mentzen odpowiedział, że nikt nie ma pretensji do żołnierzy. Zarzuty dotyczą dezinformacji ze strony rządu i tego, że Polska miała się kompromitować na forum międzynarodowym. Jego zdaniem chowanie się za plecami wojska w tej sprawie to bardzo słaba postawa. Na razie sprawa jest badana przez prokuraturę i odpowiednie służby. Ministerstwo Obrony zapewniło, że dom w Wyrykach zostanie odbudowany na koszt państwa, niezależnie od wyników śledztwa. Jedno jest pewne.
Obywatele oczekują transparentności i jasnych komunikatów.
Czy rzeczywiście zawiodła rakieta z polskiego F szesnaście, czy też mieliśmy do czynienia z rosyjską prowokacją i celową dezinformacją? Odpowiedź na te pytania poznamy dopiero po zakończeniu postępowania. Jeśli chcecie być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami, śledzić rozwój tej sprawy i poznać fakty zamiast domysłów, zasubskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych materiałach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.